Cześć, na dzisiaj zaplanowałem dla Was kolejną prezentację. Tym razem jest to Kia Niro w wersji hybrydowej, czyli nasz kolejny niskoemisyjny samochód. E, zapraszam na krótki filmik, a jeśli film Wam się spodoba, prośba o zostawienie łapki w górę. Dzięki. Kia Niro w obecnej wersji nadwozia produkowana jest od dwa tysiące szesnastego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku samochód przeszedł facelifting, a w tym roku otrzymał nowe logo. Na co też warto zwrócić uwagę, to, e, chociażby to, że samochód, e, nadwozie zostało stworzone od podstaw pod rozwiązania nisko- i zeroemisyjne. Tak więc auto występuje w hybrydzie, w hybrydzie typu plug-in i w wersji pełnej elektrycznej. W przypadku Kia Niro prezentację również rozpoczniemy od miejsca kierowcy. Zapraszam do środka. Kluczyk zbliżeniowy, otwieranie, zamykanie samochodu z przycisku, pełna elektryka, składane lusterka, asystent pasa ruchu podstawowy. Tutaj mamy sterowanie, e, zestawem głośno mówiącym, radiem oczywiście na kierownicy. Tutaj mamy, e, rozszerzenie, e, asystenta pasa ruchu, e, aktywny tempomat, czyli dostosowuje prędkość do samochodu z przodu. System start-stop wspomniany wcześniej, cyfrowe zegary, e, nawigacja z dostępem do internetu z kamerą cofania. Kamera jest skrętna, więc samochód pokazuje, jak pojedzie przy skręconych i jak przy wyprostowanych kołach. Czujniki, e, cofania w tej wersji z przodu i z tyłu. Automatyczna klimatyzacja dwustrefowa. Można sobie kamerę włączyć, e, nawet podczas jazdy do przodu. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, dwa cup holdery, auto hold, elektryczny hamulec ręczny, półskórzana tapicerka w tej wersji, podłokietnik z dużym schowkiem z gniazdem ładowania urządzeń przenośnych. Tutaj jest indukcyjna ładowarka, e, wejście U S B pod multimedia i ponownie zasilanie pod U S B i gniazdo dwanaście woltów. Przejdźmy do tyłu.
Miejsca dużo, między innymi przez to, że pozycja siedząca w tym samochodzie jest trochę, yy, trochę wyżej po prostu. Nawiew dla pasażerów tylniego rzędu, gniazdko dwieście dwadzieścia woltów. Można sobie tutaj laptopa podłączyć, kieszeń, e, tak zwany gazetownik, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubeczki. E, no mamy tutaj oczywiście dwa e, isofiksy. Tutaj widać uszy tych isofiksów, więc nie powinno być kłopotu z montażem fotelików. No i oczywiście tutaj dwa uchwyty na kubki. Bagażnik, kamera cofania. Bagażnik wygląda tak. Pod spodem mamy taki schowek, miejsce na gaśnicę, trójkąt i kółko dojazdowe. Kia Niro w podstawowej jednostce napędowej, czyli wersja hybrydowa, jeden sześć wolnossąca benzyna, do tego silnik elektryczny, w sumie zespół napędowy ma sto czterdzieści jeden koni. Do tego mamy sześciobiegowy dwusprzęgłowy automat z trybem sport. To też jest fajne, zmienia się grafika zegarów, on inaczej zupełnie zaczyna zmieniać biegi, silnik spalinowy domyślnie jest odpalony tak naprawdę i samochód zupełnie inaczej reaguje na pedał gazu. Zaraz spróbujemy to sobie zobaczyć, pokazać. Póki co zwróćmy uwagę na kamerę cofania. Kamera cofania ma dobrą rozdzielczość, jest skrętna. To też jest wersja L Business Line, więc też mamy duży wyświetlacz, nawigację z dostępem do internetu. Tu widzimy te zielone kreski, to znaczy, że droga jest przejezdna. Tutaj się włącza informacja o ruchu drogowym. Wyświetlacz jak tak naprawdę w każdej Kii można podzielić na dwie części. Tutaj mamy prognozę pogody, mapa, nav z funkcją prowadzenia do celu, radio to oczywiście radio, media to jest wejście U S B do radia czy e, dźwięki natury, które już wszyscy znamy. I możemy też sobie tutaj włączyć muzykę z telefonu, jeżeli telefon jest połączony, sparowany. Wyłączmy muzykę, bo to nie o, tu, nie o to tutaj chodzi. W hybrydzie, jak to w hybrydzie, trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę na, e, na tą ciszę i na przepływ energii. Za chwilę to wyzerujemy, bo ja tu przed chwilą trochę postałem na odpalonym silniku. O, informacja o jeździe. Dobra, to zwróćmy uwagę na... Patrzmy na skumulowane dane. Tu mamy przepływ energii. W tej chwili samochód jest zimny, silnik jest zimny, więc on sobie domyślnie... Ee, wyłączmy ten boczny wyświetlacz. On domyślnie ma odpalony silnik spalinowy, żeby podgrzać baterię, żeby podgrzać też wnętrze pojazdu. E, przy okazji też ładuje tą baterię. Przejedźmy się kawałek.
Kia Niro, czyli hybryda, jak w każdym e, samochodzie niskoemisyjnym, on już od wersji e, podstawowej ma dostępny aktywny tempomat z hamowaniem e, awaryjnym, z wykrywaniem pieszych i rowerzystów, czyli ma z przodu radar. Natomiast co najważniejsze, ma aktywny tempomat, czyli dostosowuje prędkość do samochodu z przodu, tak żeby jak najwięcej tej energii móc zrekuperować, odzyskać. Na co tutaj też trzeba zwrócić uwagę, to w wersji w Niro w hybrydzie również mamy łopatki. To jest coś, co jest przeniesione z pełnego elektryka. Nie ma tutaj co prawda trybu auto, ale tak samo jak w elektryku mamy trzy poziomy rekuperacji i sterujemy za pomocą łopatek. Słyszycie? Zwalniam, odpuszczam gaz, on momentalnie gasi silnik. W tej chwili on po pierwsze się też podgrzewa, po drugie też przyspiesza, więc dołączył silnik spalinowy. Natomiast spójrzmy na to w tej chwili. O. Puszczam gaz, on nadal, powiedzmy sobie, tam się toczy, e, czy żegluje, powoli wytraca tą prędkość, natomiast on ładuje baterię. Dodaje gazu, odpala silnik spalinowy. Wiadomo, to jest hybryda, więc on tutaj przy tych większych prędkościach inaczej niż w hybrydzie typu plug-in będzie sobie zarządzał e, tym napędem. Ale jeżeli jest to delikatne dodawanie gazu, takie podtrzymywanie prędkości, to on i tak będzie jechał na silniku elektrycznym. Inaczej może jechać, bo to tak naprawdę w stu procentach od komputera zależy, który napęd kiedy. On tutaj też ma dużo tych systemów e, aktywnego bezpieczeństwa wspierających kierowcę. Asystent pasa ruchu, e, tak samo jak e, asystent pasa ruchu, którego znamy tak naprawdę z Ceeda, czyli wersja podstawowa, że będzie odbijał od linii, będzie korygował, o, informował o tym. E, wersja rozszerzona, czyli teraz ją sobie włączyłem e, i on w tym trybie będzie się trzymał środka pasa jezdni. I cisza. Silnik spalinowy dawno już jest wyłączony, on sobie ładuje baterię. Tutaj na zegarach po lewej stronie ta niebieska kontrolka to jest poziom naładowania baterii. Po prawej stronie symetrycznie mamy poziom e, paliwa. Oczywiście prędkość cyferki, po lewej stronie ta kontrolka Power Eco Charge, czyli to jest ten pasek, który nam pokazuje, co się aktualnie dzieje z naszym napędem, z naszą energią. E, czy ładuje, czy, czy jedziemy Eco, czy jedziemy Power. Tutaj na tych zegarach też oczywiście można sobie włączyć Zaraz tu pokażę przepływ energii. Więc tutaj też na tych zegarach można sobie ustawić, żeby nam pokazywał, co się aktualnie dzieje z naszą energią. Hamuję, on oczywiście gasi silnik, zaczyna odzyskiwać energię. To tutaj fajnie widać na tej grafice. Podjazd pod górkę, pod wzniesienie, dodaję gazu, silnik elektryczny, silnik spalinowy równolegle napędzają silnik, dodam więcej gazu, jest redukcja biegu, jest, jest przyspieszenie, słychać silnik. E, odpuszczam gaz, to kontrolka E V pokazuje, że on teraz jedzie z elektryka tak naprawdę. A w tej chwili w ogóle zgasił silnik spalinowy, wyłączył go. Styl jazdy, informacje o jeździe, tu jest zawyżone, bo samochód chwilę stał na odpalonym silniku. To jest bardziej miarodajne. No, spalanie zaraz, o, widać, cały czas spada, zaraz się powinno unormować. Temperatura silnika i przepływ energii znowu. Jadę spokojnie, podtrzymuję prędkość i tak naprawdę jedziemy na elektryku. No i ta cisza. Tu jest kompas, wskazanie z nawigacji, tu się będą wyświetlać. To jest informacja o asystencie pasa ruchu. Poziom uwagi, ostrzeżenie o ograniczeniu prędkości, czyli sczytuję znaki drogowe, ciśnienie w oponach, znowu asystent pasa ruchu, wspomaganie kierowcy, tu są ustawienia komputera pokładowego. Jedziemy spokojnie, cały czas na prądzie. I tutaj teraz ta wspomniana rekuperacja. Level pierwszy, level drugi i level trzeci. I przy poziomie trzecim załącza się światło stopu. Ja w tej chwili wyhamowałem tak naprawdę bez użycia hamulca. Czyli to było hamowanie silnikiem. E, przy tej rekuperacji wystarczy, że dodam gaz i ta rekuperacja się, się automatycznie wyłącza. E, i zostanie aktywowana dopiero w momencie, kiedy puszczę gaz. Czyli to nie jest tak, że za każdym razem trzeba przeklikać na poziom zero, żeby móc jechać dalej. Dodaję więcej gazu, załącza się silnik spalinowy, silniki równolegle napędzają samochód. Odpuszczam gaz, hamuję, samochód od razu przełącza się w tryb elektryczny. Jadę pomału, delikatnie dodaję gazu. Tutaj fajnie to widać na tym dużym wyświetlaczu, jak jest, jak ten przepływ działa i co tutaj się właściwie dzieje.
Tryb sport, czyli tutaj, e, no nie, też się przełączył w tryb elektryczny, ale ten silnik chyba nadal pracuje, żeby podładować baterię. Ale reakcja gaz, na gaz jest dużo szybsza, dużo lepsza. To był asystent pasa ruchu. A jak widzicie, on trzyma cały czas podwyższone obroty, żeby mieć możliwość reakcji na pedał gazu. Natomiast w hybrydzie raczej jeździmy w trybie eko i w tej ciszy. Zjeżdżam z górki i żeby się nie rozpędzać, włączam rekuperację poziom pierwszy, więc on cały czas sobie minimalnie będzie odzyskiwał tą energię. Może nie to, że minimalnie, bo myślę, że to będzie widać po naładowaniu baterii. Światła z czujnikiem zmierzchu. Wyjechaliśmy do tunelu, światła mijania się włączyły. Wyjedziemy z tunelu, wyłączą się światła mijania, zostaną światła do jazdy dziennej pewnie za chwilę. Tutaj też fajne, jak w każdym samochodzie niskoemisyjnym, możemy sobie ustawić, jeżeli jedziemy samym, sam, samemu, możemy sobie ustawić nawiew tylko dla kierowcy. To też ma nam pozwolić zaoszczędzić trochę paliwa. Podjazd pod górkę, dołączył się silnik spalinowy. Potrzebuję przyspieszyć, wyprzedzić. Jest reakcja. Asystent pasa ruchu. Zobaczcie, jak ładnie sobie radzi z tym, jakby nie było ostrym zakrętem. Ale to dlatego, że on jest teraz w tym trybie rozszerzonym, gdzie trzyma się środka pasa jezdni. Bardzo ładnie. Spróbujmy sobie aktywnego tempomatu. Tu sobie odległość ustawiamy tym pstryczkiem. Poziom czwarty. I widać, że on już w tej chwili zwalnia do e, prędkości samochodu przed nami. To, że to też jest asystent, e, aktywny tempomat e, z funkcją jazdy w korku, czyli w korku będzie hamował nawet do zatrzymania.
Zjechałem na lewy pas, nie widzi samochodu przed nami. Pomału zaczyna dodawać, e, przyspieszać. Tą, jak, tą reakcję na zmianę pasa, czy powrót do wcześniej zadanej prędkości można też ustawić w komputerze, jak szybko ma coś następować. Widzimy, że są światła, a ja będę skręcał w lewo, więc odpowiednio wcześniej włączam sobie rekuperację na poziom trzeci. Zobaczcie, jak on ładnie odzyskuje tę energię. Teraz muszę dohamować. Chciałbym tu skręcić. No i ta cisza jest niesamowita. Jak w elektryku. Włączmy tryb sport, zobaczmy, jak to przyspieszy. sto. Włączmy tryb sport, zobaczmy, jak to przyspieszy. A, w trybie sportu łopatki służą też do redukcji biegu. Tak wygląda rekuperacja na poziomie pierwszym. Z prędkości około stu na godzinę do sześćdziesięciu odzyskał dwie kreski baterii. To przełączanie między silnikiem elektrycznym, silnikiem spalinowym w hybrydzie odbywa się całkowicie poza kierowcą. On to robi autonomicznie. I co fajne, jest to praktycznie nieodczuwalne. To jedynie można usłyszeć, kiedy się ten silnik dołącza. Tu nie ma żadnego szarpnięcia, nie ma redukcji biegu, on po prostu zaczyna, jakby te dwa silniki zaczynają współpracować, działać równolegle. Puszczam gaz. No to akurat rekuperacja poziom drugi. Ale puszczam gaz i on momentalnie ten silnik gasi i zaczyna odzyskiwać energię. Albo żeglować w, przy wyłączonej rekuperacji. Widzę, że samochody stoją, więc spokojnie mogę sobie tutaj poziom trzeci włączyć. Nawet za szybko wyhamował.